Za wami dwumecz z drużyną z Austrii. Jak podsumujesz ten, może najpierw ten dzisiejszy mecz w waszym wykonaniu?
No, myślę, że dobrze grałyśmy te bramki tak w sumie z takich w sumie błędów, których no hokej to jest gra błędów, kto zrobi mniej, ten wygrywa. No i te dwie bramki właśnie z takich naszych błędów yy, w naszej tercji, ale myślę, że to był dość zacięty mecz i też walczyłyśmy do końca.
Chyba z obu tych meczów, mimo że no nie zdobywacie żadnych punktów, to możecie być zadowolone, no bo w obu meczach miałyście bardzo dużo sytuacji, tylko chyba ta skuteczność no, wymaga po prostu poprawy, żeby takie mecze też wygrywać.
No ciężkie jest takie ciągłe przegrywanie, gdzie dos, no, mamy jakby mecze na równi i wyniki są dwa zero, jeden zero. No ale skuteczność, jak widać po innych punktacjach i statystykach, jest naszym najcięższym przeciwnikiem w tym sezonie. No i bez bramek no ciężko będzie nam wygrać, więc to musimy poprawić.
Ja wiem, że ty pewnie e, będziesz szukać jakichś e, takich momentów, w których e, możesz poprawić swoją grę, ale tak na gorąco, jakbyś podsumowała ten wczorajszy, dzisiejszy mecz w swoim wykonaniu. Czy jesteś z tego zadowolona, e, czy jednak szukasz e, właśnie tych miejsc, gdzie, gdzie mogłaś zabronić lepiej?
No wiadomo, no zawsze można zabronić lepiej. Na pewno muszę sobie spojrzeć na wszystko jeszcze raz, bo no pewne rzeczy wiem, co zrobiłam źle, ale też niektóre rzeczy trzeba na to spojrzeć jeszcze raz z innej perspektywy. No i będę szukała, co mogłam zrobić lepiej po prostu. I na pewno myślę, że muszę poprawić <laughs> grę kijem.
Co według ciebie było taką groźną stroną tej drużyny? No to jest jedna z lepszych drużyn chyba od wielu, wielu lat w tej lidze E W H L. Wy potrafiłyście nawiązać z nimi walkę, no ale w czym według ciebie te rywalki przeważały?
Myślę, że takim pierwszym moim spostrzeżeniem od wczoraj pierwszej minuty meczu było to, że są szybkie i mocno presują i jakby dojeżdżają do nas. I tak samo jest ze strzałami, że chwila nieuwagi, no i szybki strzał i tylko wyciągnąć, więc myślę, że w tym na pewno przeważały. No i tak jak można było zobaczyć w pierwszej bramce, był szybki strzał, też mogłam się inaczej ustawić, no, no ale myślę, że właśnie w tym najbardziej.
Na koniec zapytam cię o twój powrót do Polski. Dlaczego w ogóle zdecydowałaś się na powrót do Polski i, i dlaczego wybrałaś, no, powiedzmy, drużynę Kojotek w tej polskiej lidze i przy okazji grę tutaj w lidze E W H L?
No, powrót do Polski był po prostu spowodowany no, sytuacją, że no, nie da się zarabiać, w sensie da się, ale jest to bardzo ciężkie, żeby zarabiać na hokeju i też postanowiłam się zacząć uczyć w Katowicach. Myślę, że to jeszcze nie jest koniec mojej przygody z zagranicznym hokejem, mam taką nadzieję. No ale w tym momencie po prostu tutaj było mi najbliżej do Katowic.
Czy tak sportowo ym, odbierasz to trochę to jako taki krok wstecz, czy e, no, ta polska liga to pewnie jest krok wstecz w porównaniu do Szwecji, ale na przykład czy liga E W H L jest takim krokiem wstecz, czy, e, czy jednak ta liga E W H L jest lepsza niż to, co spotkałaś w Szwecji?
No nie powiedziałabym, że to jest krok wstecz, no po prostu personalnie czasami trzeba też zrobić krok wstecz w swoim życiu albo się gdzieś wrócić, żeby potem iść dalej do przodu. Nie uważam, że to jest dla mnie jakiś krok wstecz, tylko bardziej to, co, tego, czego potrzebowałam w tym momencie w swoim życiu.
To na koniec zapytam cię o grę w reprezentacji Polski. E, ty tak się przebijałaś e, przez tą kadrę juniorską, teraz do, do seniorek. E, no i w pewnym momencie zostałaś taką naturalną jedynką w tej reprezentacji.
Mhm.
Jak ty w ogóle podchodzisz do, do swojej roli w, w narodowych barwach?
No jest to jednak na pewno tuż trochę lekki skok z trójki na jedynkę. No ale no, w sumie po to tu grałam w tej kadrze i na to czekałam i liczyłam. Na pewno jest to dużo większa odpowiedzialność, no ale postaram się jakby najlepiej jak mogę, żeby nie było wstydu.